Mimo przegranych wyborów nadal jestem bardzo dumna i nadal może liczyć nie tylko na mnie.
Też są takie głosy, że no to było takie uderzenie Marcina Kierwińskiego w pana. Jak pan by skomentował te, takie doniesienia?
Oczywiście znowu to jest wszystko wyssane z palca.
No, trzeba było moim zdaniem wziąć tą tęczową flagę, nie wstydzić się.
Co ty tak naprawdę czułeś jako, jako człowiek, nie jako polityk, jako człowiek, jednak pierwszego czerwca po tej porażce?
Totalne wkurwienie czułem.
All Nutrition Cooking Spray. Mniej tłuszczu, więcej smaku, maksimum wygody w kuchni.
Partnerem kanału jest X T B, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze. Teraz otwierając konto z kodem zero otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zero sklep kropka p l.
Ach, morza szum, ptaków śpiew, słoneczko. A, to nie ten materiał. Niestety nie przyjechałem tutaj wypoczywać, więc ruszam w drogę, bo jestem w Międzyzdrojach. W Międzyzdrojach w tym roku odbywa się Campus Academy. No, wcześniej, w ubiegłych latach było to Campus Polska Przyszłości, czyli spotkanie z Rafałem Trzaskowskim młodych ludzi. W tym roku Międzyzdroje, no taka forma troszeczkę inna, e, mniejsza, jest mniej ludzi, ale wszyscy przyjechali po to, by rozmawiać na różnych panelach o różnych ideach, o przyszłości Polski, jak to wszystko będzie wyglądało. Ale nie oszukujmy się, jest to campus przyszłości Rafała Trzaskowskiego, bo po przegranych wyborach prezydenckich już po raz drugi pan prezydent Warszawy nie był zbyt aktywny, nie, nie udzielał żadnych wywiadów. To będzie pierwsza chyba taka okazja, żeby trochę więcej o tym opowiedział. No, był też marginalizowany, jest marginalizowany przez swoją partię. Więc teraz pytanie, jak ta przyszłość Rafała Trzaskowskiego będzie wyglądała, jak on ją widzi? Czy jeszcze planuje um, jakąś aktywność ogólnopolsko, ogólnopolską? O to wszystko przede wszystkim będę pytał młodych ludzi, no bo oni tutaj przyjechali właśnie dla Rafała Trzaskowskiego. Idę. No i lecę, już założyłem smycz, bo trzeba mieć smycz i szukam kampusu Polska, ale już chyba widzę. Widzę, widzę. Jest Campus Polska Przyszłości, ale to nie zmienili, powinno być Campus Academy, bo tak to się nazywa. No ale tutaj jest Campus Polska, to jest taki ośrodek wypoczynkowy, zaraz zobaczymy, ile ludzi przyjechało. Ma być podobno około czterystu. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Otwarcie było w czwartek i tam na tym otwarciu, bo Rafał Trzaskowski powitał wszystkich, to posłuchajcie chwilę.
Jak forma?
I o to właśnie chodzi, żeby forma była bardzo dobra. Jeżeli życie czegoś uczy, to żeby nigdy się nie poddawać.
Dzień dobry, dzień dobry. O, jesteśmy witani bardzo serdecznie. O, widzę jakiś namiocik, czyli tak jeszcze wakacyjnie. Leżaki. Trochę osób siedzi na leżakach. O, dobrze, idziemy zobaczyć, co tu się dzieje. Odpoczywają niektórzy, biorą udział w panelu. Są różne panele w ciągu dnia. O gospodarce, o bezpieczeństwie, namiotowo i letnio. Zielona energia napędza rynek pracy. No, kilkanaście, kilkanaście osób chyba w panelu bierze udział. Główna postać całej ceremonii, czyli Rafał Trzaskowski, też pewnie jest taką osobą, dla której tutaj wszyscy jesteście.
E, niestety e, zaskoczę cię. E, dla mnie niekoniecznie.
Aha.
E, polityczne e, argumenty nie są e, moimi, dla, którymi, dla których tu przyjechałam.
Ale głosowałaś na Rafała Trzaskowskiego?
Głosowałam na Rafała.
Mhm. A jak oceniasz tę jego drugą już porażkę i to, jak teraz funkcjonuje, albo dlaczego tak się stało? Czy, czy, czy jakieś emocje to w tobie wywołuje, jakieś analizy?
Wywołuje to we mnie jakieś e, refleksje. Wydaje mi się, że może w którymś momencie był e, zbyt e, tryhardem. E, to, tak, to, to starał się za bardzo, nie pokazał e, swojej prawdziwości.
Tryhardem, czyli starał się za bardzo, tak?
E, był bardziej sztuczny niż kandydat po drugiej stronie.
Czyli był sztuczny troszkę. Mhm.
Wydaje mi się, że kandydat po drugiej stronie wygrał e, głównie z tego względu, że po prostu pokazał swoje prawdziwe oblicze i, i ludzie, i ludzie to, to kupili.
O co byś zapytała Rafała Trzaskowskiego, jakbyś mogła? Czego jesteś ciekawa?
Myślę, żebym nie zapytała, tylko powiedziała, że mimo przegranych wyborów nadal jestem bardzo dumna i nadal może liczyć nie tylko na mnie, ale na wielu e, ludzi, na, na cały campus, że my nadal z nim jesteśmy. Stąd, mimo że jest teraz we wrześniu, że były lekkie komplikacje, to nadal mnóstwo osób chciało przyjechać i, i wspierać Rafała. E, I, I chciałabym właśnie to powiedzieć, że mimo przegranych e, wyborów e, nadal mi początkowo dało to dużo żalu i dużo smutku, a teraz jest to bardziej motywacja, aby, aby działać dalej i aby po prostu walczyć o, o kolejne wybory. Na pewno się nie poddawać.
Mhm. A gdzie widzisz Rafała Trzaskowskiego w tych najbliższych wyborach albo w najbliższym czasie? Czego byś oczekiwała, żeby dalej startował na prezydenta R P za kolejne lata? Jak ty to oceniasz?
To jest ciężkie pytanie. Ja widzę Rafała jako mojego prezydenta i w sercu bardzo bym chciała, żeby nim został.
Dobra, idziemy dalej. Tak nie za wiele się dzieje i nie za wiele osób jest. Uczestniczą w jakichś panelach na razie ci, co przyjechali, ale tu jest taki namiot, znalazłem z napisem Kamila Gasiuk-Pihowicz. Pani Kamili tutaj nie ma, ale są jakieś gadżety z Parlamentu Europejskiego. Sobie wezmę długopis.
Panie Michale, dzień dobry. Mogę na sekundę?
Nie, nie, coś pogadam z grzecznikami.
No, ale na sekundę pan tak biegał w tej kampanii, robił wszystko, a pan był, był za... nikt nie wiedział o tym, ale to, proszę państwa, jest człowiek, który właśnie bardzo mocno pracował w trakcie kampanii. Cięż, ciężkie to było?
No, kampania, kampania, zawsze, zawsze, zawsze jest intensywna.
Ale pan już wprawiony jest.
Nie pierwsza, nie ostatnia pewnie.
Mhm. Mhm. Ale była ciężka praca, a później porażka. Już jakieś wnioski wyciągnęliście?
No, w, w kampaniach tak jest, raz się wygrywa, raz się przegrywa.
Mhm.
Nigdy, nigdy nie ma tak, że się zawsze wygrywa, więc jakby trzeba sobie z tym sobie zawsze dobrze radzić.
Aha. A campus będzie za rok, tak?
Będzie.
A co jeszcze planujecie?
Nie no, campus jest projektem, który jest wieloletni, wzbogaca, rozwija.
Ale coś ma więcej z tego wyniknąć? To ma być początek jakiegoś ruchu nowego?
Ale nie, nie, campus, jakby, proszę, by campus jakby od polityki jakby jednak...
Mhm. Mhm. No sami politycy tutaj są oprócz młodych ludzi.
No nie, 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 no proszę zobaczyć, jest bardzo ekspertów, socjologów, po, po, report, Boże, politologów, e, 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 komentatorów, ale też ekspertów w wielu branżach, tak, czy nowych technologii, czy swoich działaniach.
No dobrze, eksperci jeszcze, okej. Aha. Ale w razie, w razie czego pewnie pan jest przygotowany na kolejną, jakąkolwiek kampanię.
E, już, już kampanii już trochę przeżyłem.
Do, do walki. Co pan dzisiaj będzie miał do przekazania tym wszystkim młodym ludziom, którzy tutaj są?
No, przede wszystkim ich powitałem, bo bardzo się cieszę, że po raz kolejny są z nami, dlatego że to kolejna edycja kampusu w trochę mniejszej formule, zresztą taką też do tej pory organizowaliśmy, dlatego że no, duża część z nas była zajęta czym innym przez te ostatnie miesiące, a takie przedsięwzięcia się przygotowuje przez wiele miesięcy. Ale w dwudziestym szóstym roku wrócimy znowu z tą dużą formułą kampusu, bo warto, dlatego że warto rozmawiać z młodymi ludźmi. No, ja jestem prezydentem miasta stołecznego Warszawy, mój mandat kończy się dopiero w dwudziestym dziewiątym roku. W związku z tym naturalne, że na tym się będę koncentrował. Ale ja uważam, że do tego, żeby wygrać wybory w dwudziestym siódmym roku, a później w dwudziestym dziewiątym, dwudziestym siódmym, żeby wygrała strona demokratyczna dzisiejszej sceny politycznej, potrzebna jest konsolidacja wszystkich. Potrzebne jest to, żeby nie zgubić samorządowców, stąd zostałem prezesem ruchu samorządowego Tak dla Polski. Trzeba rozmawiać z młodzieżą. Myślę, że każdy ma tutaj swoją, swoją robotę do wykonania.
A jak pan ocenia te różne opinie, że jest pan marginalizowany w partii i nie wiadomo właśnie, jaki będzie dalszy pana los? Czy te doniesienia też na przykład wprost, że w listopadzie przestanie pan być wiceprzewodniczącym Platformy, są prawdziwe?
Nie wiem, skąd się to bierze, szczerze powiem, dlatego że w ogóle na razie nie są prowadzone tego typu rozmowy.
Mhm.
My się dopiero szykujemy do kongresu, będziemy o tym rozmawiali. Nie podjęliśmy nawet decyzji, czy będziemy chcieli, żeby wiceprzewodniczących była dziesiątka, tak jak do tej pory, czy żeby było ich więcej, mniej. W związku z tym te rewelacje są kompletnie wyssane z palca. O tym będziemy rozmawiać. Ja oczywiście chcę odgrywać aktywną rolę w ramach swojej partii, bo tak jak powiedziałem, uważam, że każdy z nas powinien spełniać swoją rolę, wszystkie ręce na pokład. No, nie wygramy wyborów w dwudziestym siódmym roku, jeżeli nie wykorzystamy tej energii, która drzemie we wszystkich z nas, również we mnie. W związku z tym wydaje mi się, że, że nie stać nas na to, żeby tracić dzisiaj wsparcie czy zaangażowanie, pełne zaangażowanie, czy determinację któregokolwiek z ważnych polityków tej sceny, tej strony sceny politycznej.
Jeżeli zostanie zniesiona dwukadencyjność, ja go widzę cały czas jako prezydenta Warszawy. Uważam, że jest bardzo dobrym samorządowcem. Ja sam jestem z Warszawy i widzę bardzo dużo innowacji, które, które Warszawa przechodzi, dużo rewitalizacji. Rafał, można powiedzieć, powoli eliminuje betonozę warszawską i tworzy dużo obiektów zielonych.
No to jest takie dyskusyjne, niektórzy by się nie zgodzili, tej betonozy jest dużo.
Niektórzy tak, ale na przykład ostatnio otworzyliśmy park centralny przy placu de, na placu Defilad, przy Pałacu Kultury.
Totalna betonoza.
Niby tak, ale jednak oprócz tego są też tworzone nowe parki na Ursynowie. Na, na Ursynowie.
Coś się zaczęło dziać, jest ruch. Ludzie zaczęli wychodzić, bo są takie pokoje, a część zaczęła wychodzić, idą na obiad. No dobrze, ale to ja tutaj spotkałem jednego pana, który przyjechał z Rzeszowa. Dzień dobry.
Dzień dobry, ja z Rzeszowa, Tadeusz Warchoł.
Pan, pan Tadeusz, a dlaczego pan przyjechał na campus?
Tak jest. Pierwszy raz chciałem zobaczyć, jak to wygląda. Ja generalnie centroliberałem jestem, więc tutaj niektóre osoby są tak dosyć lewicowo nastawione, ale to też spoko pogadać.
Mhm. Mhm.
Też bywam na prawicowych różnych wydarzeniach, na typu kongres w Krynicy ekonomiczny, rok temu byłem pod patronatem.
A tu jak się panu podoba?
Bardzo fajnie, miła atmosfera, dużo osób, z którymi można sensownie porozmawiać.
Mhm. A Rafała Trzaskowskiego udało się spotkać?
Oczywiście, mam zdjęcie, nawet z kampanii, bo byłem w jego sztabie wcześniej.
O. A czy dzisiaj jakieś konkretne pytania by pan mu zadał?
Rafałowi?
Mhm.
No myślę, że dlaczego ta kampania była taka mało wyrazista? No trzeba było moim zdaniem wziąć tą tęczową flagę, nie wstydzić się, bo to nie jest powód do wstydu, tam tolerancja na przykład. Jest taka zasada generalnie, że nie można robić tego samego i oczekiwać różnych rezultatów. On robił to samo, co z Dudą w pierwszej kampanii i moim zdaniem trzeba było coś wymyślić nowego. Głupotą było z tymi osiemset plus dla Ukraińców wychodzić, że zabierzemy, bo to było bez sensu. To już widać teraz, że to było bez sensu. No myślę, że było trochę błędów zrobionych. Na przykład
Ale to ma szansę Rafał Trzaskowski się teraz odbudować?
musi się odbudować.
Mhm.
Myślę, że to jest polityk o potężnym potencjale, było ponad dziesięć milionów głosów, więc to nie jest tam jakieś milion, dwa, czy tam jakieś skrajne coś, tylko to jest ogromny kapitał, trzeba go wykorzystać dalej i wygrać wybory parlamentarne następne.
Ta przegrana była oczywiście przykrą niespodzianką dla Rafała i dla, i dla jakby Platformy Obywatelskiej, dla mnie osobiście również. Natomiast ja myślę, że on jest jeszcze na tyle jakby młodym politykiem, że i psychicznie już jakby takim doświadczonym w bojach politycznych, że jego ta porażka ma szansę wzmocnić. To jest człowiek, który ma ogromny potencjał jakby polityczny, intelektualny i myślę, że, że on...
A czy ma poparcie partii?
Znaczy nie ma w tej chwili żadnego tematu, żeby wystawiać jakichkolwiek kandydatów na cokolwiek. <clears throat> Partia Przecież angażowała się w całości w kampanię Rafała Trzaskowskiego i myślę, że, i myślę, że jest gotowa udzielać mu poparcia dalej. No wiele zależy od niego samego, prawda, jak on widzi swoją przyszłość.
A dlaczego zdarzyło się w Warszawie tak, jak się zdarzyło, że jednak tego poparcia radni nie, nie udzielili? No to też wizerunkowo tak nie za dobrze zagrało.
Tak, nie za dobrze zagrało. Znaczy, znaczy nie mam pojęcia, co się stało, bo ja rozumiem, że mogą być różne na ten temat poglądy, ale nie powinno dojść do tego, żeby po prostu dochodziło na, na posiedzeniu Rady do takiej niespodzianki, prawda, która jakby jest czymś do końca niezrozumiałym dla członków Platformy i też no, pokazuje jakby brak porozumienia, brak przygotowania tego posiedzenia, bo właściwie idea prohibicji nocnej, zakazu nocnego nie była czymś szczególnie kontrowersyjnym. Natomiast niespodzianką było to, że te przepisy nie przeszły. Więc albo po prostu nie przygotowano tych głosowań odpowiednio, prawda, albo, <clears throat> albo po prostu zaszła jakaś pomyłka.
A jakby pan wytłumaczył to, co się wydarzyło w Warszawie, co jest bardzo szeroko komentowane, czyli faktycznie ta uchwała, którą pan zaproponował i radni Platformy Obywatelskiej no, ją odrzucili, pan się musiał z niej wycofać. Co tam się wydarzyło?
Po pierwsze, mamy porozumienie i to jest najważniejsze. Natomiast zacznę od samego początku. My jesteśmy samorządowcami, więc to jest naturalne, że dyskutujemy ze sobą, że rozważamy przeróżnego rodzaju opcje. I rzeczywiście było tak, że mieliśmy pewną różnicę zdań. Ja zgodziłem się na to, żebyśmy ten zakaz, ograniczenie sprzedaży alkoholu wprowadzali etapami, dlatego że można po prostu te rozwiązania przetestować w tych dzielnicach, gdzie te problemy są najważniejsze, największe, w Śródmieściu i na Pradze. Mamy teraz decyzję, dlatego że myślę, że wszyscy wysnuwamy wnioski z tego, co się działo w tych ostatnich dniach. Wszyscy też zobaczyli, zgadzając się z moją tezą, że to jest temat, który jest ważny dla absolutnej większości warszawiaków, większości Polaków. No i mamy decyzję, że przetestujemy wszystkie te rozwiązania jak najszybciej w dwóch dzielnicach, a do czerwca wprowadzimy te ograniczenia w całej Warszawie i te elementy programu, znacznie szerszego, które przetestujemy w tych dwóch dzielnicach i które zdadzą egzamin.
I na to radni się zgodzą już.
Mamy już zgodę i jasne postanowienie. Jak najszybciej sesja nadzwyczajna, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, wcielamy dwie dzielnice w listopadzie. Zgoda na to, że w czerwcu te ograniczenia obejmą całą Warszawę i przetestujemy, jakie inne elementy tego programu bezpieczeństwa powinny być wcielone dla całego miasta.
To jeszcze jedna rzecz a propos tylko tego, bo też są takie głosy, że no to było takie uderzenie Marcina Kierwińskiego w pana. Jak pan by skomentował te takie doniesienia?
Oczywiście znowu to jest wszystko wyssane z palca, dlatego że my dyskutujemy, nawet jak czasem mamy inne stanowisko, to na końcu doprowadzamy do kompromisu. I to jest naturalne, dlatego że ja rozumiem, że niektórzy się przyzwyczaili do tego, że w partiach politycznych ktoś tupnie nogą i wszystko później tak jest, jak tego chce przewodniczący. My jesteśmy samorządowcami i ze sobą rozmawiamy. Najważniejsze jest to, że po tym zamieszaniu, które na pewno nie służyło komukolwiek, mamy decyzję taką, z którą, jak mniemam, zgadza się absolutna większość warszawianek i warszawiaków.
Jak gadałem z ludźmi, to ludzie chcą go wypytać, niektórzy są niezadowoleni, niektórzy są bardziej ciekawi o jego przyszłość, niektórzy chcą go zapytać, czemu to wygląda, niektóre rzeczy wyglądały tak, jak wyglądają, więc
A ty y, o co byś zapytał Rafała Trzaskowskiego, jakbyś mógł?
e, może jakie błędy zostały popełnione i jak widzi swoją przyszłość, bo też jestem ciekaw tego.
Mhm. A gdzie ty byś widział przyszłość Rafała Trzaskowskiego? Czy, bo niektórzy wieszczą i to nawet sprzyjające mu media, że no Rafał Trzaskowski już się skończył.
Nie wiem, czy się skończył, zobaczymy, co on uważa. Ja wątpię, żeby, wątpię, że sam powie, że się skończył, więc ja, cieka, ja czekam na to, co on sam powie.
Długa kolejka się tutaj zrobiła, e, chyba jest darmowa szamka, no to skorzystamy, e, bo skończył się jakiś panel, zanim w oczekiwaniu na Rafała Trzaskowskiego. Kolejka długa, nie sądzę, żeby tutaj był problem, więc sobie poczekamy. Patrzcie, wszyscy jedzą elegancko. Może, może ja tutaj, może przy okazji kogoś bym zapytał. Dzień dobry, mogę, mogę was zapytać? Jestem z kanału Zero. E, o uczestnictwo jesteście pierwszy raz?
E, znaczy już mój drugi raz, byłem w tamtym roku w Olsztynie.
Okej. I dlaczego przyjeżdżasz na campus?
E, przyjeżdżam na campus zdecydowanie przez to, że...
Możemy iść, kolejka, no żeby nam nie uciekła kolejka.
Dobra. Zdecydowanie przez to, że można tutaj wymienić bardzo dużo poglądów różnych, ponieważ jednak zauważmy, że to nie jest tylko, bo to niektórzy używają, e, uważają, że campus to jedna jest tylko taka bańka poglądowa.
Aha.
Myślę, że zdecydowanie nie.
Ty widzisz przyszłość Rafała Trzaskowskiego gdzieś jeszcze w ogólnopolskiej polityce?
Ja dalej w to wierzę, ponieważ jednak yy, nie ukryję, czy to jeszcze jako jest, że prezydentem Warszawy, pamiętajmy, cały czas jeszcze chyba przynajmniej trzy lata czy cztery zostały do końca kadencji, e, jego doświadczenie dyplomatyczne, więc ja myślę, że to nie jest zdecydowanie koniec. Myślę, że też przez sam fakt, że campus trwa dalej, to też jest kolejne budowanie dalej nowych społeczności, nowych projektów, więc pomimo tego, że to jest powiązane z Rafałem Trzaskowskim, to jednak też go to pod, myślę, że podbudowuje do dalszej działalności. Może wiadomo się zmienić charakter, ale zdecydowanie e, nie zmaleje. A przynajmniej nie w takim stopniu bardzo znaczącym.
A czy jest za wcześnie, czy może pan teraz się pokusić o jakąś deklarację, czy będzie pan kandydował za pięć lat? Bo pewnie wiele osób pyta, dziesięć milionów osób na pana zagłosowało.
Panie redaktorze, trzy miesiące temu były wybory prezydenckie, więc opowiadanie o tym, co będzie za lat pięć czy dziesięć, no to byłoby po prostu kompletnie niepoważne. Mój mandat prezydenta miasta stołecznego Warszawy trwa jeszcze cztery lata. To jest naprawdę szmat czasu. Ja się na tym zamierzam koncentrować, ale również na konsolidowaniu samorządowców, również na kontynuowaniu kampusu Polska Przyszłości. Uczę studentów co poniedziałek, ja naprawdę mam co robić.
Minęła osiemnasta, campus już opustoszał, no bo w namiocie tutaj e, za nami Już jest Rafał Trzaskowski. Wszyscy czekali właśnie na ten moment i na to spotkanie tak naprawdę, no bo to pierwsze takie spotkanie, gdzie pan prezydent opowiada, jak to po tych przegranych wyborach jest i jakie ma plany. Idziemy posłuchać.
Przestańcie się nabijać z tego, że pan prezydent nie mówi perfekcyjnie po angielsku. Zastanówmy się, czy ma coś do powiedzenia. Przestańcie się nabijać z tego, że uwielbia snus, bo to nie jest problem dla większości Polek i Polaków. Więc uczmy się, że jeżeli się przegrzewa pewne rzeczy, to one zaczynają się odwracać przeciwko tym, którzy to robią. I ta krytyka po prostu zaczęła być kontrproduktywna. Przestańmy się obrażać na tych, którzy wybrali inaczej. Część jest obrażona na mnie, część jest obrażona na, na Koalicję Obywatelską. Przestańmy się obrażać. I to jest właśnie też pewien problem, że tamta strona się na nic nie obraża, a my się ciągle obrażamy i ciągle robimy wiwisekcję. Idźmy do przodu.
Co ty tak naprawdę czułeś jako, jako człowiek, nie jako polityk, jako człowiek, jednak pierwszego czerwca po tej porażce?
Totalne wkurwienie czułem.
Siedzę sobie, słucham Rafała Trzaskowskiego, co ma do powiedzenia, ludzie zadają pytanie i nagle chłopak zadaje e, takie pytanie, twierdząc, e, że ja tutaj chodziłem po kampusie i mówiłem, że nikogo tak naprawdę tu nie ma. Posłuchajcie.
Dlaczego zdecydował się pan przyjść do kanału Zero? Dlatego, że ja tak naprawdę nie widzę żadnej różnicy powoli między telewizją w Polsce dwadzieścia cztery czy telewizją Republika, a kanałem Zero, dlatego że widzimy, co tutaj się działo chociażby dzisiaj, bo pan redaktor Stankiewicz biegał tutaj po tym trawniku i <laughs> pokazywał, że patrzcie, trawnik jest cały pusty, gdzie są te czterysta osób? Co z tego, że wtedy akurat były warsztaty i wszyscy siedzieli w tych namiotach i po prostu brali udział w panelu. Dziękuję bardzo.
No, powiedziałbym klasyczna dezinformacja, bo nic takiego nie powiedziałem, ale idę go poszukać, żeby z nim pogadać i wyjaśnić pewne kwestie.
Miałem wywiad z panem redaktorem Stankiewiczem i był to całkowicie normalny, pozytywny wywiad. Nie, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj.
Stanowskim. Stanowskim.
Nie, ze, nie, z panem, który tak, pomyliłem
Z Andrzejem Stankiewiczem.
To jest reporter, tak jest, kanału Zero, pan redaktor Stankiewicz.
nazwiska. Dziękuję bardzo. Był to całkiem pozytywny wywiad. Ja widzę, ja nie, znaczy skłamałbym, gdybym wam powiedział, że od rana do wieczora oglądam Kanał Zero, a zwłaszcza Telewizja Republikę. Ja widzę olbrzymią różnicę, żeby było jasne. I możemy mieć wątpliwości, prawda, czy Kanał Zero jest w pełni obiektywny, jakie ma sympatie i tak dalej. Natomiast no, nie porównujmy Kanału Zero do, do Republiki, która po prostu nie jest żadną telewizją, Tylko, tylko jest propagandową pałą.
Dzień dobry, Waldemar Stankiewicz, Kanał Zero, kłaniam się. Ja nie będę zajmował czasu. Chciałem tylko sprostować. Nie biegałem po kampusie mówiąc, że nikogo tutaj nie ma, tylko mówiłem, że nie ma nikogo na polu, bo wszyscy właśnie są w namiotach i uczestniczą w panelach. Więc i właśnie, bardzo sympatyczna rozmowa, potwierdzam, więc życzę Państwu dalszego udanego wieczoru i to kolega chyba, zapraszam Cię przed namiot, to sobie wyjaśnimy pewne kwestie.
A ja, a ja mówiłem, że mieliśmy super wywiad.
Dobra, dajemy do... Dobra, idziemy, przechodzimy do pytań.
Ale najważniejsze, że ja się nie pomyliłem, jeżeli chodzi o nazwisko. Pozdrawiam pana redaktora.
Uff, bardzo gorący dzień to był na kampusie, ale najważniejszy tutaj był Rafał Trzaskowski, który przede wszystkim bardzo mocno podsumował, co czuł po porażce wyborczej. Z tego co pamiętam, bronił też prezydenta Karola Nawrockiego, no ale konkretnych planów, jakie ma Rafał Trzaskowski, jeszcze nie poznaliśmy. Może jeszcze za wcześnie, będziemy śledzić to pewnie najbliższe miesiące, no a za rok kolejny kampus. Pewnie będzie równo emocjonujący.
All Nutrition Cooking Spray. Mniej tłuszczu, więcej smaku, maksimum wygody w kuchni.
Partnerem kanału jest X T B, aplikacja inwestycyjna, z którą zaangażujesz do pracy Twoje pieniądze. Teraz otwierając konto z kodem zero otrzymasz kurs inwestowania od podstaw.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zero sklep kropka p l.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.